Piękna książka i co najważniejsze, po naszymu, czyli po śląsku, Niedźwiodek Puch. Grzegorz Kulik porwał się na tłumaczenie na śląski klasyki światowej literatury. Najpierw był to Mały Princ, a teraz Niedźwiodek Puch. Porwał się i zwyciężył. Język na kartkach jego tłumaczeń żyje na równi z bohaterami. Oni nie tylko mówią, ale i czują po śląsku. Ich dialogi są lekkie, myśli lotne. Postaci medykują i gŏdajōm sie tak, co poradzi przeczytać starka, kerŏ chciałaby swojim wnukōm pedzieć co mōndrego. Niech więc starki czytajōm wnukōm, rodzice dzieciom i sobie samym, rozkoszując się lekkością tej śląskiej opowieści. Przeczytajcie, a poczujecie, że Kulikowy Niedźwiodek Puch ma kawałek śląskiej duszy i śląskiego serduszka. Profesor doktor habilitowana Jolanta Tambor. I co jest na początku książki? Do niej. Prziszli my za rynce, Krzyś, Robin i jŏ. Położyć ci ta ksiōnżka na klin, jeżeś udziwiōnŏ? Podobŏ ci sie? To genau to, co chciałaś? Bo ôna je twoja, bo my ci przajymy. Śląski dla bajtli. Bal. Bania. Dybok. Cug. Cyja. Jeszcze je takŏ ksiōnżka do bajtli. Tam sōm bardzo fajne ôbrŏzki, ale co je najważniejsze? Sam je bajtel, je napisane bajtel. I już nasze pociechy już wiedzōm, że bajtel, no to to je bajtel, że bal, że to je piłka, niy? Bania, je bania, coś rewelacyjnego. Cug, cyja, to powinien mieć kożdy hanys, żeby promować Śląsk, żeby uczyć dzieci śląskigo i czytania po śląsku, i gŏdania, bo jak my sōm hanysy, to w naszym obowiązku jest nauczynie naszych pociech gŏdaniu, bo po polsku to ôni sie nauczōm na pewno w szkole.
Tak, tata czyta. Jestem tatą i czytam dzieciom. Na szczęście się nauczyły już czytać i same również czytają. Czytamy oczywiście też niekiedy wspólnie. Ale pamiętam, że była taka książka w moim dzieciństwie, Baśnie braci Grimm. Coś niesamowitego. Oczywiście rodzice czytali mi tą książkę, ja czytałem moim dzieciom. Ale co jeszcze chciałem powiedzieć? Pamiętam, że jak byłem nastolatkiem, to wpadła mi do rąk niesamowita książka. To była tematyka psychologii osiągnięć. Przeczytałem z taką ekscytacją, że zacząłem się tak pasjonować tą tematyką, że szła jedna książka za drugą, jedna za drugą. Drodzy Państwo, te książki zmieniły moje życie, bo książki kształcą. Trzeba czytać, drodzy Państwo. Dziękuję uprzejmie za uwagę. Kamil Roch Karolczuk.